Matko, co wy takiego oglądacie? Rząd miłości, błagam, już to dawno wyszło z mody. Dobrze, że Jessica przynajmniej się tak, yy, tymi dziećmi zajęła. Przynajmniej dziećmi się zajęła. Yy... Tak, bo twoja Julie i Daisy to po prostu aniołki. Oglądamy Rządy Miłości i kropka. Ty to się nie mogłaś, nie mogłaś powstrzymać. Jestem Daisy, chociaż nie wiem, co to jest. Mam włosy takie jak jakiś deszcz. Wow, ale rym. Kurczę, ja mam, umiem bardziej rymować. Ty jesteś ziemniakiem, chociaż lubisz kopać. I nie umiesz śpiewać tak jak żur, bo ty fałszujesz i nie wygrasz tak jak kur. Kurek już wygrał, a ty nagle nie. Ja jestem Vanessa, a to kurka jakiś wieprz. Pieprz, wieprz, wielki pieprz. Ty masz pieprzyka na tyłku. A ja jestem Bartek, chociaż o tym wiem. Jest... Kocham się w jej psie, bo to właśnie ona jest taka piękna. O, ona, tamten piesek taki słodki jest. I nie uwierzycie, pocałowała ona mnie. Nie! Bartek to jest pies, a nie ludzka osoba. Mama, ja nie chcę spać, ja chcę się pobawić. Ale jest pora y, twojej drzemki. Ja idę pozjeżdżać, jestem mądrzejszy od was. Au! Tak, ale żeś zjechał. Teraz moja kolej. Mm. Godzinę później. Mm. Tak szybko się zjeżdża. Zjeżdżałaś godzinę. Tak. Zjeżdżałaś tam godzinę. Lol, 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 lol. Dom na wakacjach. Oto nasz dom na wakacjach. Matko, zasrańce dwa! Dwa zasrańce! Podesrały się i będą ryczeć. Czemu ty na wszystko mówisz zasrańce? Wow, wow! A twój pies to jakaś suka, która wszystko przewraca. Przyniosłem ci pierścionek z diamentem. No.
A teraz widziałyście, jak mnie pocałowała? No nie. Na serio, jej pies jest wkurzający. Ja chciałam małego szczeniaczka, a tamta dużego psa. Dobra, Fifi, dobra, dobra. Tak przewracać ich wszystkich dookoła, aż mi zrozumią, że jestem młodsza. Czy wyjdziesz za mnie? A teraz Bartek świra dostał. No szczeknij lub zrób jakiś znak. Proszę, jestem twoim Romeo. Bartek, co ty sobie myślisz? Że ona za mnie wyjdzie. To cudownie. Uwaga, zjeżdżam. Teraz moja kolej, czyli Julie. Auć. I ja, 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 ja. Uuu. Powtarzam jeszcze raz. Czy wyjdziesz za mnie? Au! A co to znaczy? To znaczy, że Zoe będzie twoją żoną. Powiedziałam to, co kazałaś, córciu. Nie kocham cię, kocham ją. Ale to pies mojej siostry. Nie, to ty jesteś psem two- twojej siostry. Kurczę, mądralińska się znalazła. Jak się uduszę, to zobaczysz. Niemiła ty. Koniec tego odcinka. Pa!